Ało, jak ta trawa przeschła. No, ja myślałem, że to bardziej mokre. Chciałem dzisiaj przyjechać, przewrócić. Jutro chciałem belować, ale z tego co patrzę, to to trzeba zmienić chyba plany. Trzeba chyba dzisiaj przyjechać, to pograbić, pobelować. No, bo na jutro to będzie już siano, a nie ten, nie, nie na siano kiszonkę, to nie zakiśnie już. Tak trzeba zrobić. To lecimy na gospodarkę pociągnik, bo to, to, to nie ma co tracić czasu oczywiście. No i co, ja takim akcentem witam was w kolejnym odcineczku z naszej serii pod tytułem Rolnik z małej wsi. I co, jak widzicie, no trzeba się brać do roboty, bo tutaj yy, trawa nam na tyle wyschła, że jak jeszcze trochę poleży, to będzie na siano, a nie na siano kiszonkę. A bardzo mi zależy, żeby tej paszy troszkę zrobić. A wiecie, jak mam owijać siano i to nie zakiśnie, no to bez sensu. Dobrze przyjechałem, mówię, przyjadę się rowerem tam do lasu na grzyby. Mówię, zajadę po drodze tutaj na łąkę. Patrzę, a to suche. Miałem przy sobie kamerę, to mówię od razu coś tam ponagrywam z tego dla was. Eee, no i co, na samym wstępie też chciałbym wam podziękować za to, jak odebraliście poprzedni odcinek z tej serii, czyli pierwszy odcineczek. No naprawdę, jak na taki okres czasu, kiedy mnie nie było, to naprawdę fajne wyświetlenia, e, fajne też łapki w górę, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. No i mam nadzieję, że ta seria będzie wam się tak dalej podobać i że będziecie mnie w miarę tam oglądać. Wiadomo, nie oczekuję jakichś wielkich wyświetleń i łapek, ale żebyście tam tą łapeczkę w górę zostawili, gdy się podoba film dla was. Trochę jak Kononowicz zabrzmiałem, ale ci. E, dobra. Otwieramy sobie wieżeję, bo tutaj oczywiście Sipma stoi. A po wicherek musimy jechać do Mirusia, ale to najpierw zapniemy sobie Sipmę, żeby już pojechać takim, wiecie, pełnoprawnym zestawem. E, po co mam dwa razy ropę tracić i wiecie, jednym ciągnikiem tam jechać, potem drugim ciągnikiem i w ogóle. No co prawda muszę przepinać się, ale tam tyle co tutaj odpiąć ten wałek, dwa przewody i, i bolec, to tam jakoś sobie dam radę. Dobrze będzie, podjadę. Dobra, git. Zapniemy. Wałek oczywiście i przewody jeszcze. No i to co w sześćdziesiątce ja tego nie lubię, no ale niestety trzeba to robić, czyli włączamy sobie wałek. Bo trzeba podnieść... Yy, trzeba podnieść oczywiście podbieracz. Dobra, już możemy wyłączyć. No niestety w sześćdziesiątce jest to tak skonstruowane, że bez włączonego wałka hydraulika nam nie działa. W sumie mogę zamknąć sobie to wieżeję, żeby tutaj nikt nie łaził mi pod moją nieobecność. O, gitara. Drzwi sobie zostawię otwarte, dlatego że jest no dość ciepło. A jak już w ogóle będę prasował, to już w ogóle będzie gorąco. Niech sobie pojadą.
W sumie, o, puszcza mnie, dobra, chociaż jeden. Jeden mądry. O, teraz puści mnie, a teraz trąbi, no. A, to nie, to na niego trąbia. Nieważne. Tutaj do Mirusia musimy sobie takim delikatnym łukiem wjechać. No jak widzicie, on mieszka bardzo blisko, to już tam się nie dopominałem, żeby mi odprowadzał ten wicherek. Dobra, zasygnalizujemy sobie, bo jak patrzę, jak oni tu jeżdżą, to masakra. Ty, ile tu śladów porobionych od tego Mirka, co oni tu robili? O, patrzcie, Mirek już stoi. Dzwoniłem do niego przed odcinkiem, że przyjadę. A, zgaszę, zgaszę sobie sześćdziesiątkę, co by tu nie pyrkotała. Siema, Miruś.
O, witam serdecznie. Dzięki, że mi pożyczyłeś tego wichra, bo inaczej dalej bym siana nie zrobił, a tak to na styk się wyrobiłem przed ostatnim deszczem.
Ty, no nie ma problemu, co nie? Ja zawsze mówię, jak chcesz, to tam bierz jak swoje. A w ogóle gdzie ty te siano robiłeś, bo tutaj nie widziałem, żebyś przez wieś jeździł.
No tam koło lasu robiliśmy, ale powiem ci, że kostek to połowa tego, co co roku było. Masakra w tym roku z paszą będzie.
Ty, no masz rację, w tym roku to będzie masakra z tą paszą. Ja jeszcze nie pobelowałem, co nie, ale tak po pokosach patrząc, to bieda będzie jak się patrzy. A ty w ogóle coś zacząłeś kosić zboże, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze nawet do Heńka nie jeździłem kombajnu umawiać, bo jeszcze ziarko miękkie, a ja głównie owies, to wiesz, jak to jest. A ty skosiłeś już coś?
Ty, ja dzisiaj miałem zaczynać kosić, ale tak wyszło, że ta kiszonka już gotowa, to jednak sobie darowałem. Ty, dobra, ja lecę, co nie? Bo czasu nie ma, yy, trzeba robić.
A no dobra, miłej pracy, tam za szopą wicher stoi, podpiąć ci, czy dasz radę?
Nie dam sobie radę tam już, yy, bez przesady, co nie? To ile tam ten wicherek podpiąć. Dobra, siema.
Dobra, cześć, tam jak coś będziesz potrzebował, to się odzywaj.
No, z Mirusiem sobie pogadali chwilę. <laughs> Możecie napisać, czy takie rozmowy wam się podobają. Ale patrzę, tutaj Miruś ma jakiegoś fyrtka. Kiedyś miał coś innego, kiedyś miał Władimirca. Patrzę, że chyba tutaj szaleje i rozwija gospodarstwo. No on jeszcze co prawda w kostkę się bawi. Ale to też jakoś tam sobie poradzi, co nie? Szczególnie, że on nie ma sprzętu do tego, żeby belkami się obsługiwać, bo ani nie ma przyczepy jakiejś takiej większej, tylko tam na rozrzutnik zbiera. E, ani nie ma tura, to by było mu ciężko samemu sobie ogarnąć to wszystko. Słuchajcie, kurde, teraz cofnąć. Mogłem go jednak poprosić, żeby mi pomógł. Ale nie, sobie cofniemy na luzie. Wyjdę sobie podczepię. O, elegancko. E, no kiedyś tak pomyślałem, żeby sobie dorobić ten zaczep do belarki. To jak mimo wszystko tak, no jedziecie raz, a nie pięć razy musicie jeździć tam i z powrotem. Szczególnie, że kiedyś się brało dzierżawy, łąki w dzierżawę, no to naprawdę czasami daleko jeździłem. I najpierw jechać jednym zestawem, potem drugim, to Tego paliwa trochę się traciło. Dobra, witam po króciutkim cięciu. Musiałem zrobić takiego szybkiego stopa, dlatego że no w kamerze karta się zapełniła i musiałem sformatować, więc tam na chwilę ustałem. Ale już sobie lecimy. E, jak widzicie, no zestawik dość fajny, taki myślę, że polski naprawdę. E, często coś takiego wi- widzę w rzeczywistości, więc zaraz mi napiszecie, że nie, takich zestawów nie ma. Uwierzcie mi, że są, na przykład jeden taki stoi u mnie na podwórku, tylko że prasa jest y, inna. Ale tak, takie zestawy są dość często spotykane, przynajmniej tutaj u mnie w okolicy. E, czasami wiąże się to trochę z zabawnymi sytuacjami, bo raz widziałem, jak John Deere taki z, nie wiem, sto pięćdziesiąt koni e, grabił właśnie <laughs> taką zgrabiarką i wygląda to przekomicznie. No ale jak ktoś ma gdzieś łąki daleko lub ma jeden ciągnik i tak musi się przepinać i tak, to myślę, że jest to rozwiązanie dość dobre. Dobra, czekajcie, ja sobie postawię tutaj u sąsiada. Myślę, że się nie obrazi, jak tak zrobimy. Muszę najpierw sobie oczywiście wicherek odpiąć. E, możecie napisać, jak się to u was nazywa, bo u mnie na to mówi się wicherek. E, nie wiem, skąd to się wzięło. Może dlatego, że rzuca tym po drodze jak, e, wi-, jak wiatr, czy jak wicher. Podlaska gwara, no. E, tak się na to u mnie po prostu mówi. Możecie dać w komentarzach właśnie znać, jak u was to się nazywa. E, w rzeczywistości jest to, o ile do grabiania jeszcze w miarę, w miarę, e, to do przewracania no jest beznadziejne, ale jakoś jak tam się tego używa, to człowiek e, nie narzeka. Dobra, zapniemy sobie. Dobra, małe problemy techniczne, ale już sobie tutaj przejechałem w bok. Rozkładamy, opuszczamy i lecimy z robotą. O, tutaj na oczywiście tryb y, grabienia. No i wsiadamy do ciągnika i oporowo lecimy. Y, uprzedzając wszystkie pytania, tak, zgrabiarka jest wydana, ale nie w tej wersji, którą mam ja, bo ja oczywiście musiałem coś sobie przydrutować i musiałem sobie naprawić grabienie w niej. Ale powiem wam, że no ten y, model, jak i programowanie jest dość średnie, wykonanie tej zgrabiareczki. No jak widzicie, jak się koła zachowują. Więc może coś tam, nie, nie chcę nic spoilerować, ale ktoś coś takiego ma na podwórku i ktoś tam ostatnio wrócił na YouTube'a i może do modów też, i może by coś takiego wydał. Ale ja nie wiem, o kim mowa, nie? <laughs> Nie no, coś tam wam zaspoileruję, że coś sobie dłubię. Tylko na razie nie chcę, nie chcę pokazywać, bo nie wiem, czy wena mi nie przejdzie z dnia na dzień. Ale tak popatrzyłem na ten model, na te wykonanie i co prawda nie wiem, czy zrobię lepszy, ale może się uda.
Więc coś tam sobie grzebie. E, ogarnąłem też, jak to zaprogramować, żeby działało i grabienie, i przewracanie. E, mniej więcej mam pomysł, jak to zrobić. Tylko że no trzeba by było to zrobić tak właśnie, jak jest w tych e, L S portalowych, że jest to na konfigu. E, zobaczymy, może jak ja powiem, że robię, to ktoś będzie chciał być lepszy i szybszy i zrobi przede mną. Dobra, czekajcie, teraz jadę sobie tutaj, zastanawiam się, z której strony to odgrabić, bo chcę dość takie mniejsze kawałeczki. Hmm, dobra, powiedzmy, że z tej. Eee, minus tej zgrabiarki to jest też to właśnie, że jak są takie jakieś nieforemne łąki, to strasznie ciężko jest ogarnąć, żeby te wałki były dość takie <laughs> sensowne, co nie? Bo albo wam się robi taka górka, jak o właśnie tam, albo jakieś zawiasy, no jednak to nie jest zawieszane, tylko to jest maszyna na kołach, która e, wybacza co prawda więcej błędów jak zawieszana, bo gdzieś tam jak sobie nie dojedziecie, jak szybko skorygujecie, to, to, to tego nie widać, e, nie zahaczycie, nie musicie cofać czy coś, ale też właśnie dlatego ona żyje trochę swoim życiem. Ale tam jakoś na razie jeszcze damy sobie radę z tym. Może kiedyś się zmieni, zamiast wicherka kupimy sobie jakąś karuzelówkę. Patrzcie, ile tutaj yy, tych zwierząt lata. Do, szkoda, że nie mam jakiejś wiatrówki czy coś, bo byśmy zaraz mieli kolację. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Siano kiszonka, dzisiaj myślę, że sobie to pograbię, yy, zbeluję. I może bym zwiózł jeszcze, chociaż nie, może zwożenie, owijanie zostawię na następny, na następny odcineczek. Zobaczymy, ile, ile nam czasu w ogóle zajmie to tutaj yy, pograbić i pobelować. No ale oczywiście muszę to zwieść i owinąć również dzisiaj, więc zobaczymy, zobaczymy. Jak nie, to pewnie będą dwa odcinki z jednego dnia i tyle. E, no jeszcze by się przydało prze-, poprzewracać tamto siano, więc to pewnie się zrobi jutro, bo już dzisiaj wątpię, że tyle rzeczy zdążę zrobić. Tutaj tych bel nie będzie dużo, no jak będzie jedna przyczepa, to już będzie dobrze, a myślę, że nawet przyczepy nie będzie. Fakt, że to zielonka to troszkę więcej niż siana, bo jak to by wyschło, to połowa by tej masy była. Ale no i tak jakoś myślę, że e, za dużo tych belek nie będzie. Ten rok też jest dość słaby. Nawozy były drogie na wiosnę, to też się nie posypało. I to tak wszystko się skumulowało, że będzie bieda w tym roku z tym plonem. Wiecie, tutaj sobie zrobimy tak i odbijemy. E, powiem wam, że w realu się tyle nagrabiłem tym sprzętem, że to masakra. Ile razy ja się na to naklnęłem, to też moje. E, szczególnie denerwujące jest to, jak robi się tym na, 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 na takich łąkach lub polach, które są troszkę krzywe, co nie? To jest masakra, bo gdzieś tam te jedne koło wam y, ucieknie, tutaj musicie kombinować, żeby grabić z górki, nie pod górkę, bo pod górkę oczywiście wam się złoży i nie będzie grabić.
E, też właśnie pytanie do posiadaczy tego. Czy u was, yy, czy u was też tak to lata, nie? Bo u mnie w rzeczywistości, w realu, to tak strasznie ciężko się z tym jedzie, yy, że no jest masakra, to lata od prawej do lewej. Trzeba uważać i bardzo pomału jechać, żeby w jakiś samochód nie, yy, nie przywalić, bo to tak... Miałem w tym roku sytuację, że miałem takie przeczucie, żeby się zatrzymać, co nie? Bo taką piaskową drogą jechałem. Miałem takie uczucie, żeby, a zatrzymam się, minę się z samochodem, bo na takim, może nie tyle co zakręcie, to co przed samym zakrętem, co nie? Na takiej piaskowej drodze. No i dosłownie jak ten samochód mnie minął, ja ruszyłem, a oto ta <laughs> maszyna, było coś takiego, że pod te kółko, o te, te, te tutaj z tyłu, te środkowe jakby, ee, pod te środkowe kółko, ee, nie wiem, no jakoś tak kamień czy coś podeszło i te, cały ten wicher, cała ta prawa strona podskoczyła do góry i tak normalnie, w, nie wiem, z trzydzieści centymetrów w lewo się przesunęła, co nie? Więc jakbym jechał i tak by się zdarzyło, to yy, no samochód byłby porysowany. Ale plusem tego jest to, że jeżeli się umie tym w miarę grabić i ma się w miarę proste łąki, to powiem wam, że naprawdę można szybko tym robić. Też nie powiem, bo do grabienia to ma tam niby to szerokość roboczo, nie wiem ile, z trzy metry? Pewnie, jak grabiące. Zależy w jakim stanie, bo to tak, wiecie, niby to tam ma inną szerokość, a te kółko tylnie i tak ściąga, i tak ściąga, więc wiecie, wiecie jak to jest. Ale jeżeli ma się proste łąki, długie i najlepiej kwadratowe, yy, to naprawdę idzie tym fajnie grabić. Ja w tym roku już yy, trzydziestką, yy, drugi pokos na takiej naprawdę prostej łące to grabiłem szóstym biegiem, więc wiecie, wiecie jak tu jest. Tylko że oczywiście na zakrętach zwalniałem, bo była bieda. A i jak odgrabiałem, yy, wiecie, znaczy cały czas mówię wiecie, no przepraszam, odzwyczaiłem się od nagrywania. Tak to jest niestety. Ale jak yy, odgrabiałem, co nie, że nie do środka, tylko od środka, żeby już zrobić ten wałek, żeby go oddzielić, o tak o powiem, yy, to jeżeli jechałem szóstką, to to tak strasznie rozwalało, że podbierak by tego nie pozbierał. No i musiałem odgrabiać też piątką, niestety. Ale fajnie się robiło, chwila, moment i tam dwuhektarowa łąka pograbiona, co nie? Yy, ojciec nie nadążał za mną belować, więc miałem dużo czasu na, na następną łąkę pojechać, która już była niestety gorsza, już tam musiałem piątką, czwórką grabić, bo bym wypadł z tej trzydziestki. A w ogóle, bo tego jeszcze na YouTubie nie było, ja wam nie powinienem mówić, że ja trzydziestkę kupiłem. No ale yy, będzie pewnie film na vlogowym kanale. Dobra, teraz zmiana, zmiana, zmiana pojazdu. Opuściłem sobie podbieracz i tego nie podniosę, muszę włączyć wałek. Dobra, już w sumie nie będę sobie nie będę sobie wyłączył tego wałka, bo coś ostatnio też nie mogę go włączyć. Podbierak tylko podniosę na chwilę.
Zaczniemy sobie w sumie od tych w środku wałków. Nie ma to tam jakiejś za dużej różnicy, ale szczerze wam powiem, że ta seria mi się giga podoba. Fajny klimacik ma. Taki swojski. Muszę siuntkę umyć, bo jest taka brudna. Masakra, przed żniwami trzeba umyć, żeby się tam w miarę dobrze prezentowała. Czekajcie, tutaj już pomału będę to belę dobijał. Ty, może trochę i będzie tych bel. Przejechaliśmy sobie wałek, no to jak z każdego wałka by było po beli, to by było yy, raz, dwa, trzy, cztery bele jeszcze, to by było pięć bel. To ma jeszcze poprzeczniaki może. O, winęło w końcu. Elegancko. Puścimy sobie. Belujemy dalej. No siano też mam nadzieję, że będzie troszkę więcej, bo tam jak widzicie koło domu jest skoszone na siano. Za stodołą i no i obok, obok tej szopki mojej, obok stodoły, no, że tak powiem. No tam wszystko koło domu jest skoszone, tak, jest moje. Tam na za stodolu to słaba trawa była, ale tu z boku to myślę, że kilka belek będzie, bo to dość nawet spory kawał, myślę, że porównywalny do tej łąki. Kurde, zostawiło troszeczkę, to sobie cofniemy. No troszkę długo owija ta prasa, ale to już na to nic nie poradzę. O, dopiero owinęła. Niech sobie, niech wypadnie belka. E, hydraulika też trochę słaba w sześćdziesiątce, ale jeszcze nie jest tak źle, jeszcze w miarę szybko podnosi. Kiedyś była tak pompa zajechana, pamiętam jednego roku. Właśnie jak robiłem na usługach Sipą, to wam <laughs> powiem, że tak pompę zajeździłem, że żeby klapę podnieść, to praktycznie obrotomierz na fulla. No, trochę do prawej, trochę do lewej. Ty i tak dziwne, że się nie zapycha. Ja może będę trochę wolniej jeździł, bo jak się zaraz zapcha, to będę miał. Wstawimy sobie tyle gdzieś. Wolniej będę belował. Bo naprawdę zaraz się zapcha. Chociaż nie, no, nie takie duże wałki robiłem to. Chociaż tyle. Dobra. Niech się owinie. O. E, dobrze, że mam, wiecie, te do wyrzucania z tyłu, ten... Jak to się nazywa, ten o... Wiecie o co chodzi, tę rurkę, jakby. Bo kiedyś też yy, była wymontowana na chwilę, bo robiłem właśnie prototyp tego i uczepi- uspawałem to na początku na środku, ale to było z, z, yy, nie dość, że przeszkadzało do tej rurki, to było źle, że było na środku, bo wicherek tak wtedy to trzeba było uważać, bo on wystawał jeszcze za tą belarkę i była masakra.
A potem przespawałem to i, dorobi i z powrotem te rurki zamocowałem i jest git teraz. Bo bez tego była masakra, bo trzeba było i cofać, belę wyrzucić, podjechać do przodu, dopiero klapę zamknąć, a tak to wszystko się w miejscu wykonuje. Dobra. Będzie jeszcze belka? Będzie. Jeszcze pewnie. Łe, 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 łe. Do tyłu, do tyłu, do tyłu znowu, żebym zostawił. Owiniemy sobie, niech to się wszystko owinie. No widzicie, jak ładnie tam podaje. I klapa do góry. Dobra, klapa do dołu. E, ile mamy belek? Raz, dwa, trzy, cztery. Ty to pięć albo sześć będzie. W sam raz w sumie. Na, na dół załaduję i starczy. Jeszcze pewnie oczywiście drugi pokos, bo będzie pewnie więcej na kiszonkę, bo te kiszonki też trochę potrzebuję. Pewnie w drugim pokosie się zamieni łąki, tutaj będzie na siano, a tam będzie na kiszonkę. Bo tutaj z drugiego pokosu jest mniej zazwyczaj. Jakiś ten drugi pokos na tej łące nie wychodzi. Pierwsza trawa jeszcze jest taka w miarę, w miarę, a drugiej praktycznie nie ma. No lipa, że nie siatko, bo by szybciej owijało, no ale jest jak jest, co zrobisz. Dobra. Lecimy sobie. Ty, no sześć belek będzie. Siódmy już raczej nie, nie będzie niestety. No dobrze i tyle. Eee, się to owinie. Pewnie w następnym odcineczku. I pewnie pojedziemy sobie przewracać te nasiano. Albo może już, nie no, najpierw trzeba owinąć to. Może owiniemy i żniwa zaczniemy, zobaczymy. Jeszcze muszę się doda- dogadać tam właśnie z kombajnistą. Yy, muszę też jechać zobaczyć, czy w ogóle się to zboże nadaje do koszenia, żeby nie było, że ja kombajn ugadam, a tam się okaże, że jeszcze nie nadatne. Jeszcze tak w sumie w tym roku nie ruszyli z tymi żniwami. Coś jakoś tak nie za szybko. Niby jest sucho, sucho, ale tak ludzie nie ruszają. Dobra. No i luks. I tutaj reszta zostanie w komorze. Chociaż sobie może dobeluję tam na tamtym, na tamtej łące jedno bele. Ty, czekajcie, teraz, teraz to pomału, bo jak się zapcha, to będzie lipa. Nie, przeżrę. Aż w szoku jestem, że tak ostatnio jakoś ta Sipma się nie zapycha. Chyba czuję, że to by był jej ostatni rok, jakby się zaczęła zapychać. Dobra. Podbierak do góry. Wałek sobie wyłączamy.
Nawet się nie zakodowało, dziwo. Nie no, jeszcze tak przy trawie to tak jakoś w miarę. Najgorzej to jak się żytniankę beluje. To wam powiem, że no trzeba otwierać maskę i, i często wody dolewać, bo się naprawdę lubi grzać ten ciągnik. No ciężko no po prostu w żytniance. Dobra, zapniemy sobie. A kurde, nie z tej strony. Myliło mi się, że ten zaczep z drugiej przecież. Dobra. Sam jak jestem, to sobie cofam prawie tak na idealnie, bo jak ktoś mi pomaga, to tam wicherek przepchać to nie ma problemu, a samemu to mi się ciągać nie chce. Tylko się upewnię, że wszystko poskładane, poskładane. Elegancko. Dobra, to lecimy na gospę. No i to by było na tyle, nie wiem w sumie ile odcineczka mamy. Troszkę pewnie jest. Aż, aż zobaczę w sumie ile na GoPro tu pokazuje. No pewnie dwadzieścia minut, czyli takie odcinki jak chcę robić właśnie. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, dobra. Elegancko. Naprawdę, strasznie mi się ta seria podoba, ma taki swój klimacik fajny. I też może dlatego się tu odnajduję, dlatego że no podobne maszynki mam w rzeczywistości i naprawdę tak jak ten zestaw, to jestem z niego dumny, yy, że coś takiego mi się udało zrobić. No i co? Ja się chyba będę z wami żegnał do następnego odcinka. O Jezu, jaki tam za mną, za mną konwój jedzie. <laughs> Się nie odwracam, bo zaraz będę trąbić. Zaraz im zjadę w sumie tutaj na łąkę, już nie będę na gospodarstwie tam medytował. Przepuszczę ich. No tu trzeba przewrócić. Eee, co? Do następnego odcinka. Cześć i łapa. Zostawcie łapkę w górę i suba. I dzisiaj taki trochę odcinek, który wyszedł tak średnio, ale mam nadzieję, że i tak wam się spodoba.